21 sierpnia 2021, piąta kolejka eWinner drugiej ligi.
Szanowni Państwo, drodzy kibice, spotkanie piątej kolejki eWinner drugiej ligi.
Maciej Szcześniewski, witam Państwa serdecznie. Będziemy mieli wspólnie przyjemność oglądać skrót spotkania Hutnika Kraków z GKS-em Bełchatów.
Hutnik Kraków kontra GKS Bełchatów rozpocznie się już za kilka minut.
Mecz przyjaźni. Tak zapowiadało się to spotkanie, ale tylko i wyłącznie na trybunach, bowiem kibice obydwu drużyn się lubią, natomiast na murawie mowy o przyjaźni być nie mogło ze względu na początek sezonu w wykonaniu obydwu drużyn przed tym meczem. Składy obydwu zespołów: Frasik w bramce numer 1 to Hutnik, 15 Tetych, 4 Kędziora, 23 Stawarczyk, 3 Wojcinowicz, 10 Hafez, 7 Świątek, 20 Gajda, 28 Kitliński, 5 Drąg i 13 Zmorzyński. Trenerem oczywiście Szymon Szydełko. Trener Patryk Rachwał posłał do boju 22 Komar, 69 Kunka, 38 Klabnik, 2 Szymorek, 8 Golański, 10 Flaszka, 17 Ryszka, 77 Mateusz Gancarczyk, 11 Sołtysiński, 9 Waldemar Gancarczyk i 7 Warnecki. GKS Bełchatów rozpoczynał sezon z ujemnym saldem punktowym, minus 4 punkty nałożone przez związek za zaległości finansowe.
Zaczynamy spotkanie piątej kolejki eWinner drugiej ligi. Gospodarze
No i torfiorze musieli od początku tego sezonu sprężać się, by tą stratę odrobić jak najszybciej, by wyjść na zero i piąć się w górę tabeli. Ale to ten początek sezonu w wykonaniu drużyny trenera Rachwała też ze zmiennym szczęściem. 26 minuta. No w zasadzie już to mówi nam wiele o przebiegu tego spotkania. To spotkanie było bardzo słabe. Poziom tego meczu to były raczej dolne rejony tabeli trzeciej ligi, aniżeli eWinner drugiej ligi. Składnych akcji, dokładności było bardzo mało na murawie stadionu Suche Stawy. Tutaj interwencja Frasika, 30 minuta spotkania. Sporo było rzutów rożnych, sporo dośrodkowań. Tutaj bardzo blisko trafienia samobójczego, ale piłka przeszła obok lewego słupka bramki Frasika. Próbował również GKS. Tutaj dobre rozprowadzenie na lewą stronę Artura Golańskiego, dośrodkowanie Dawida Flaszki, ale pewnie łapie Bartłomiej Frasik. Świątek. Kibice Hutnika mieli nadzieję na to, że Hutnik zagra w tym spotkaniu tak jak w pierwszej połowie meczu w Lublinie, kiedy to gra była ok. Natomiast w drugiej połowie to wszystko się posypało. Hutnik był bardzo podrażniony, ale widać też, że spięty, bo ogólnie rzecz biorąc od początku tego meczu te akcje ofensywne przede wszystkim średnio podopiecznym trenera Szymona Szydełki się kleiły. Tutaj próbował Kitliński jeszcze Tetych. Niezła ta piłka na dalszy słupek, ale poradzili sobie z tym wszystkim defensorzy GKS-u. Strata w środku boiska, no ten środek w Hutniku od początku sezonu wygląda bardzo słabo.
Flaszka, flaszka, no ale to było w zasadzie podanie prosto w ręce Bartłomieja Frasika. Tutaj strata znowu w środku pola, tym razem Gajdy faulował Stawarczyk. To była doliczona jedna minuta do pierwszej części spotkania. Podszedł do piłki Martin Klabnik i proszę zobaczyć. Strzał, który powinien wylądować na murze. Tam niepotrzebnie, moim zdaniem, ten krokodyl, który miał zapobiec strzałowi po ziemi. Kędziora, który był najbardziej z lewej strony muru,
W doliczonym czasie gry pierwszej połowy bramkę dla drużyny gości zdobył zawodnik z numerem 38 Martin Klabnik.
zaabsorbowany również przez tego zawodnika, który wbiegał tam po prawej stronie. Przez to powstała dziura w murze, w którą trafił Klabnik. Też nie najlepsza ta interwencja Bartłomieja Frasika. No i w najgorszym możliwym momencie Hutnik traci gola do szatni, co znacząco podcięło skrzydła drużynie biało-błękitno-niebieskich. Tutaj uderzenie Drąga, początek drugiej połowy to próby przyciśnięcia drużyny GKS-u. Dwa celne strzały, które Państwo w tym momencie widzą. To są jedyne celne uderzenia Hutnika w tym spotkaniu. Wszedł na boisko m.in. Ojo Kowalski, starał się po lewej stronie stworzyć przewagę przy wyprowadzaniu piłki. Najbardziej aktywny był Piotr Zmorzyński. Na pewno jeśli kogoś można wyróżnić na początku tego sezonu w Hutniku, to zdecydowanie tego zawodnika. Bardzo ambitny, nieustępliwy i też oddający serce na boisku. 68 minuta. GKS widać, że był ukontentowany tym jednobramkowym prowadzeniem. Podopieczni trenera Rachwała zamknęli się na własnej połowie, starali się szanować piłkę i przede wszystkim zachować czyste konto. Tutaj uderzenie znowu zza pola karnego, które spełzło na niczym. 70. minuta. Dośrodkowanie w pole karne, strzał głową Sobali. No ale te wszystkie akcje zagrożenia wielkiego pod bramką Kevina Komara nie stwarzały. Też pewnie bronił młodziutki bramkarz GKS-u, pewny na przedpolu. Trzeba na pewno po tym meczu go pochwalić. Tutaj dobrze zagrał Kieliś pod faul. Ostatecznie uderza Zawadzki, ale 2 metry około nad poprzeczką ta piłka przeleciała. Zmorzyński, to już 86. minuta, znowu dośrodkowanie, no i tutaj duża kontrowersja. Mówił o tym też po meczu trener Szymon Szydełko. Warto zerknąć na powtórkę, czy tutaj nie był przytrzymywany. No wydaje się, że Klabnik przytrzymywał Sobalę. Hutnik już w takich sytuacjach nieraz w tym sezonie przeciwko Hutnikowi za takie zagrania były dyktowane jedenastki. Tutaj sędzia Paweł Dziopak z Tychów jedenastki nie podyktował. No i na pewno też Jest to sytuacja kontrowersyjna. To już ostatnia minuta regulaminowego czasu gry.
Do drugiej części spotkania zostały doliczone co najmniej 4 minuty.
Próbował Ojo Kowalski dać coś od siebie w ofensywie. Spieszyło się Hutnikom. To już doliczony czas gry. Hafez próbował też wziąć odpowiedzialność, pójść w pojedynek 1 na 1. Jeszcze uratował tą piłkę. Ostatecznie trafia ta do Zmorzyńskiego, no ale tak jak mówiłem, Komar bardzo pewnie bronił, łapał te wszystkie dośrodkowania, co też przekładało się na grę w defensywie GKS-u. Próba jeszcze uruchomienia Kamila Sobali. No i koniec tego spotkania. Hutnik przegrywa po golu Martina Klabnika 0-1 u siebie z GKS-em Bełchatów i wciąż w lidze jest bez zwycięstwa.
To był ostatni gwizdek spotkania piątej kolejki eWinner drugiej ligi. Hutnik przegrywa 0-1 z GKS-em Bełchatów.
Maciej Szcześniewski, dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.